Moda na smuklejsze smartfony z coraz to większą ilością funkcji nie idzie w parze z dłuższą pracą baterii. Obecnie telefony podłączamy do ładowarki praktycznie codziennie w nocy, tak by rano znowu mieć upragnione sto procent. Specjalnie dla Was przedstawiamy więc rozwiązanie tego problemu. Przegląd trzech powerbanków firmy Romoss, które przystępną ceną i fajnymi rozwiązaniami mogą uratować Was w wielu nieciekawych sytuacjach. A zdarzają się one często. W autobusie, na spacerze, w samochodzie. Sytuacje, gdy nasz telefon po prostu zacznie się szybko rozładowywać i często nie jesteśmy tego nawet świadomi. W topowych modelach często znaleźć można funkcję szybkiego ładowania, dzięki której nawet piętnaście minut podpięcia do gniazdka przekłada się na kolejne parę godzin pracy. Co jednak w sytuacji, gdy nie mamy dostępu do sieci elektrycznej? Wtedy z pomocą przyjdą powerbanki, na przykład firmy Romoss. Dziś zaprezentujemy trzy modele: Solo dwa, Sailing trzy i Solo sześć Plus o pojemnościach kolejno cztery tysiące, siedem tysięcy osiemset i aż szesnaście tysięcy miliamperogodzin. Romoss Solo dwa to najmniejszy w dzisiejszym teście przedstawiciel przenośnych baterii o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin. Wyposażony w latarkę oraz LEDowy wskaźnik pojemności baterii, cechuje się dobrej jakości wykończeniem i eleganckim wyglądem. Wykorzystując typowy zasilacz sieciowy dwa i jeden ampera potrafi naładować się do pełna w około pięć godzin. Waży natomiast jedynie sto dwadzieścia osiem gramów. Maksymalne napięcie wyjściowe w tym modelu również wynosi dwa i jeden ampera, co pozwala na jedno lub dwukrotne naładowanie smartfona, zależnie oczywiście od pojemności użytej w nim baterii. Pomimo niskiej ceny producent zastosował funkcję zabezpieczającą, dzięki której niezależnie czy podepniemy smartfona, tablet czy odtwarzacz M P cztery, urządzenie odpowiednio dopasuje zapotrzebowanie na energię. Latarka może przydać się podczas nocnych wypadów, a niewielki rozmiar sprawia, że model ten jest idealnym rozwiązaniem dla osób poszukujących kompaktowego rozwiązania. Sailing trzy podnosi jednak poprzeczkę. Kosztujący obecnie zaledwie siedemdziesiąt dziewięć złotych powerbank posiada pojemność siedem tysięcy osiemset miliamperogodzin. Dzięki dwóm wyjściom U S B pozwala na jednoczesne ładowanie dwóch urządzeń. Dzięki użyciu ogniw od Samsunga osiąga on żywotność rzędu pięciuset pełnych cykli ładowania i rozładowania, co w tym przedziale cenowym jest bardzo dobrym wynikiem. Model ten również oferuje latarkę i możliwość jednoczesnego ładowania baterii w smartfonie i powerbanku. Sailing trzy to nie tylko większa pojemność, ponieważ Romoss postanowił wyposażyć go w dodatkowe zabezpieczenia przed głębokim rozładowaniem, przeładowaniem, przeciwprzeciążeniem, przeciwprzepięciem i uniemożliwiającym zwarcie. Innymi słowy, ochrona na poziomie wizyty papieskiej, co oczywiście w przypadku sprzętu elektronicznego jest bardzo ważne. Powiedzmy, że jesteś osobą, która nie przepada za słowem mały lub jego synonimami typu maciupki, miniaturowy, konusowaty czy lilipuci i pokazywane wcześniej powerbanki po prostu nie spełniają twoich oczekiwań. Nie martw się, mamy coś dla ciebie. Model Solo sześć Plus to prawdziwy kolos wśród powerbanków, który ma jednak jasno określone zadanie – nigdy nie pozbawić cię prądu.
szesnaście tysięcy miliamperogodzin połączone z zaawansowanym układem zarządzającym sprawiło, że powerbank osiąga sprawność rzędu dziewięćdziesięciu dwóch procent. Średnia konkurencji wynosi siedemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent, dzięki czemu żywotność Solo sześć Plus jest znacznie większa. Jeśli posiadasz smartfon z typową baterią dwa tysiące miliamperogodzin, model sześć Plus naładuje go ponownie siedem lub osiem razy. Większy rozmiar jest również wynikiem wykorzystania układu elektronicznego mającego na celu zabezpieczenie termiczne wewnątrz baterii. Po około dziesięciogodzinnym ładowaniu urządzenia zebraną energię możemy wykorzystać, podpinając nawet dwa urządzenia naraz. Bank energii posiada również podświetlany wyświetlacz informujący procentowo o stopniu naładowania baterii. Duży rozmiar idzie jednak w parze ze sporą wagą. Prawie pięćset gramów sprawia, że Solo sześć Plus sugerujemy przenosić w plecaku albo torbie. Drogie dziewczyny, z kopertówką może być problem. Jedno jest pewne, tak duża bateria zdecydowanie wystarczy do trwającej kilka dni akcji poszukiwawczej. Czego? Powerbanków oczywiście. Zapraszamy do sprawdzenia oferty Romoss w salonach i na sferis kropka p l.